Cześć moi kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zabiorę Was na kilka skrzyżowań o ruchu okrężnych, czyli zabiorę Was po prostu na ronda i chciałbym Wam pokazać, jak po takich rondach jeździć. Jest to jedno z najlepszych skrzyżowań, bardzo mała szansa, że będziemy mieli jakąś kolizję właśnie na rondzie. Niestety w miastach często są bardzo duże ronda i młodzi kierowcy się bardzo takich rond boją. Dlatego zabiorę Was dzisiaj na dwa duże ronda, na jedno takie malutkie i jedno takie dziwne, żebyście zrozumieli, jak na takim rondzie bezpiecznie się poruszać. Dojeżdżamy do pierwszego ronda. Najprostsze rondo, jeden pas, no easy totalnie. Mamy znak ustąp pierwszeństwa, więc wiemy, że ci, którzy jadą po rondzie, mają pierwszeństwo. Prościzna. I teraz słuchajcie, rondo to jest taka jakby prosta droga, tylko że jedziemy po łuku. Dlatego kierunkowskaz będziemy wrzucać tylko i wyłącznie w prawo przy zjeździe z tej prostej drogi. Nie wrzucamy na rondzie, takim jak tutaj, kierunkowskazu w lewo, że my jedziemy po tym rondzie. Bo wyobraźcie sobie, że jedziemy po drodze prostej, tylko że ona jest po łuku. Wiadomo, nie będzie to jakiś błąd zagrażający bezpieczeństwu w ruchu drogowym, jeżeli chcąc powiedzieć, że tu nie zjeżdżamy, skręcamy w lewo, no ale jest prosta reguła, że przed zjazdem musimy zasygnalizować to kierunkowskazem w prawo. I najlepiej zrobić to w momencie, kiedy przejechaliśmy już zjazd poprzedzający ten, w który będziemy zjeżdżać. Żeby ludzie, którzy stoją już z daleka, widzieli, że my skręcamy. No ale nie możemy za wcześnie wrzucić tego kierunkowskazu w prawo. Na przykład wrzucamy kierunkowskaz w prawo i mamy jeszcze dwa zjazdy do przodu, no bo wszyscy pomyślą, że będziemy zjeżdżać ten najbliższy. No analogicznie do jakichkolwiek skrętów w boczne uliczki. Po prostu musimy to zasygnalizować w odpowiednim momencie. Czyli spójrzcie, cyk, ten zjazd mijam i już teraz kierunkowskaz w prawo i ten Nissan X-Trail wie, że ja tutaj skręcam. I teraz go wyłączam. No i jedziemy do przodu. Proste, proste. No to teraz coś trudniejszego. Teraz wjeżdżamy do ronda Śródka w Poznaniu. Jest to rondo, które jest najbardziej kolizyjnym skrzyżowaniem w Poznaniu, a w teorii wydaje się dosyć łatwe, ponieważ no, jest skrzyżowaniem o ruchu okrężnym. Dobra, my sobie pojedziemy w lewo na tym rondzie, więc muszę zmienić pas na ten do skrętu w lewo. No i teraz najważniejsza rzecz, żeby ogarnąć, z którego pasa gdzie możemy skręcić. Skręcam w lewo, mam zielone światło i niestety wielu kierowcom wydaje się, że skoro mają zielone światło, to już mogą przejechać przez całe rondo. Ale to zielone światło otwiera tylko ruch w tym kierunku. Czyli ludzie, którzy będą tak jechać, teraz mają czerwone, ale ci, którzy jadą z naprzeciwka, też mają zielone. Pamiętam, że tylko lewy pas był do skrętu w lewo, więc nie muszę się martwić, że ktoś mi zajedzie drogę i mogę na ten skrajnie prawy teraz sobie pojechać.
Teraz sobie jadę dalej i dopiero w momencie, kiedy ja widzę, że ludzie z tej strony mają czerwone, to ja na to rondo mogę wjechać. Dlaczego to wygląda tak, a nie inaczej? Tak jak mówiłem, chodzi po prostu o to, że zielone światło otwiera ruch w całym tym kierunku. Więc jeżeli ja na takim rondzie skręcam i nie ma świateł zjazdowych, tylko są zielone światła, tylko są po prostu światła na wjazd, no to w takiej sytuacji muszę być świadomy, że ludzie z naprzeciwka też będą jechać. Jeżeli przecinam rondo na wprost, no to nie ma problemu, ale jeżeli skręcam, to tak jak mówiłem, przejedziemy sobie jeszcze raz to rondo. Tym razem pojedziemy prosto i pokażę Wam, jak wygląda sytuacja, w której będziemy jechać prosto. Będzie ona wyglądała o wiele, o wiele łatwiej, ponieważ z racji tego, że będziemy mieli zielone i pojedziemy na tym rondzie prosto, no to nikt nam, przynajmniej w teorii, nie powinien na nasz pas wjechać. Natomiast na tym rondzie pojawiają się tramwaje i jest to też taka jedna z nietypowych sytuacji, ponieważ no, zgodnie z przepisami tramwaj, który jest na rondzie i je opuszcza, no, czyli po prostu jest na środku ronda, będzie miał pierwszeństwo. Nawet jeżeli on, powiedzmy, wjechał na to rondo na zielonym i my mamy zielone, to w sytuacji zjazdu ten tramwaj ma pierwszeństwo. Niestety tutaj, niestety, na szczęście tutaj tak nie jest i tramwaj, który jest na środku ronda, musi nam ustąpić pierwszeństwa, a to z tego względu, że kiedy my mamy zielone, to tramwaje mają swoją osobną sygnalizację świetlną i akurat w tej sytuacji ona im wyświetla komunikat stój. Natomiast problemem jest to, że no nie ma jakichś znaków informujących o tym, że tramwaj ma swoją własną sygnalizację świetlną i warto dla bezpieczeństwa zwolnić przed takim tramwajem i zobaczyć, jak on się zachowa, no chyba że wyraźnie widzimy, że ten tramwaj ma swoją sygnalizację. Dobra, zielone, więc ja bez problemu mogę sobie na to rondo wjechać. I tutaj przecinam te tory tramwajowe. Widzę też po prawej stronie, że piesi też mają zielone, więc ja nie muszę się martwić o to, że samochód mi wjedzie. No bo jeżeli piesi mają zielone, no to samochód będzie musiał mieć czerwone. Jedną z takich istotniejszych zasad, która jest dosyć uniwersalna, to jest trzymanie się swojego pasa ruchu i zajmowanie odpowiednich pasów ruchu, patrzenie na to, z którego pasa gdzie można skręcić. Jeżeli to w miarę to jest taka naprawdę uniwersalna zasada i jeżeli to ogarniecie i przed wjazdem na skrzyżowanie na takie duże rondo ogarniecie, z którego pasa gdzie można skręcić, to będzie Wam naprawdę łatwo. A druga sprawa to jest taka, że po prostu musimy trzymać się swojego wyznaczonego pasa. I są niektóre ronda, nawet bardzo duże, i za chwileczkę pojedziemy na takie rondo w Poznaniu, drugie duże rondo w Poznaniu, i często młodzi kierowcy boją się tego ronda, a uważam, że jest to absolutnie najłatwiejsze skrzyżowanie i naprawdę no, nie może tam się nic złego stać. Dlatego, że mimo tego, że mamy wiele pasów, to wszystkie pasy mają pięknie zrobione linie prowadzące, więc wystarczy, że będziemy trzymać się swojego pasa i jeżeli nikt tam nie zajedzie drogi, No to nie będzie problemu. Ale zajechanie drogi może wystąpić tylko wtedy, kiedy ktoś pojedzie nie po swoim pasie. No tak samo jakbym ja teraz tu w lewo dał. No nie mogę. Rondo Rataje, bo na to rondo jedziemy, jest jeszcze o tyle łatwe, że ma światła zjazdowe. Nie to co Śródka. Śródka miała zrobione tak, że miała światła tylko i wyłącznie do wjazdu. Więc trzeba pamiętać, że kiedy zjeżdżam, to ci z naprzeciwka też mogą mieć zielone i muszę po prostu bacznie obserwować, czy oni już mają czerwone, czy nie. Mam jeszcze tramwaje, gdzie też właśnie, tak jak przed chwilą mówiłem, nie wszyscy kierowcy wiedzą, co zrobić, a na Ratajach mamy przy każdej możliwości jakiejś kolizji światła i z tramwajami, i światła wjazdowe, i światła zjazdowe, więc zajmujemy swój pas, no i jak zielone to jedziemy, jak czerwone to stoimy. Naprawdę, uwierzcie mi, nie ma co się bać, nawet sześciopasmowych rond. No pierwsza rzecz, taka najważniejsza, to jest to, że musimy w ogóle wiedzieć, dokąd chcemy jechać. Więc oczywiście przydaje się nam nawigacja, no ale również tak jak tutaj po prawej stronie, zobaczcie, mamy dużą zieloną tablicę. No i ja wiem, że ja chcę jechać w stronę A2 na Warszawę, czyli to będzie trzeci zjazd, czyli po prostu skrajnie w lewo. Muszę na tym rondzie skręcić. I już widzę niebieskie znaki, które mówią, że do skrętu w lewo mamy dwa pasy, więc ja tutaj włączam kierunkowskaz i czekam, aż będzie miejsce, żeby sobie zjechać. Nie będę zawracał, tylko skręcał w lewo, więc ten prawy pas do skrętu w lewo mi w zupełności wystarczy. No i teraz wiem, już wiem tak. Pas po mojej prawej stronie jest pasem do jazdy na wprost, więc nikt z tego pasa po prawej stronie nie wjedzie mi na mój pas, no bo na pewno nie będzie w lewo skręcał, tylko będzie jechał prosto. Po lewej stronie również mam pas do skrętu w lewo, więc ja po prostu trzymam się swojego pasa i wiem, że będę skręcał w lewo, więc nikt też z tego pasa nie powinien pojechać prosto. I spójrzcie, jakie to jest łatwe. Wszystkie pasy mamy oznaczone i pionowo, i poziomo, mamy zielone światła i teraz patrzcie, i jadę sobie jak po sznureczku, po prostu po moim pasie. Cyk, trzymam się tutaj, mam światła kolejne zjazdowe, jest zielone, ale korek. Jeżeli byłoby czerwone, no to oczywiście tutaj mamy linię, gdzie musimy się zatrzymać. Nie musimy się obawiać tramwajów, no bo mamy światła i jeżeli tramwaj miałby jechać, to byłoby tutaj światło czerwone. No i cały czas mam zaznaczone, który pas jest który. Cały czas mam powiedziane, że ja jestem na tym pasie do skrętu w lewo. Kiedy robią się korki, to musicie być baczni, bo może się okazać, że nie zdążycie wjechać na rondo i na przykład ci już zaczną jechać, mimo że wy mieliście zielone, ale tak długo czekaliście. Dobra, i teraz patrzcie. Ja zjeżdżam sobie na ten skrajny pas, tak jak mnie prowadzą pasy. Nikt mi tutaj nie wjedzie, no bo ja jestem na skrajnie prawym i teraz już jadę prosto, no bo skręciłem w lewo, mam zielone i tutaj również bez problemu, zobaczcie, jadę po swoim pasie i mam znowuż jeszcze światła zielone na zjazd.
No i zjechałem z ronda. Naprawdę jest mega łatwe, tylko ze spokojem. Zająć odpowiedni pas ruchu, trzymać się swojego pasa, patrzeć na światła. No a w sytuacji, w której nie byłoby świateł, wszystko jest tak samo, czyli zajmujemy pas, jedziemy swoim pasem, z tą różnicą, że po prostu zgodnie ze znakami. Czyli przed wjazdem na rondo musimy ustąpić tym, którzy są na rondzie, no i jak jesteśmy na rondzie, to już my mamy pierwszeństwo. Łatwizna. Teraz wjedziemy na kolejne rondo, które wielu kierowcom może przysporzyć dużo kłopotów, dlatego, że to rondo ma na środku dwa pasy. Ale nie jest to takie typowe rondo turbinowe, bo są również ronda, które mają dwa bądź więcej pasów, ale osobno są te pasy poprowadzone i to jest jeszcze łatwiejsze. No, na zasadzie rataj, ale wtedy takie rondo jest tak skonstruowane, że no nie ma fizycznie nawet możliwości, żebyśmy gdzieś komuś zajechali drogę. A to rondo, na które teraz pojedziemy, no zresztą zaraz zobaczycie, po prostu ma na środku dwa pasy. Do czego w ogóle służy lewy pas? Słuchajcie, rondo jest to powiedzmy prosta droga, tylko że jedziemy po łuku. Więc jeżeli mamy dwa pasy na rondzie tego typu, no to po prostu ten lewy pas służy do tego w tym przypadku, żeby rozładować ten ruch. I na przykład jeżeli my chcemy skręcić w pierwszy, czy też w drugi zjazd, a osoba za nami chce skręcić w, nie wiem, chyba piąty, bo tutaj jest dosyć dużo tych zjazdów, no to ze spokojem może tym lewym pasem czmychnąć. I w tym miejscu często tworzą się gigantyczne korki, bo wszyscy stoją na prawym pasie, a nikt nie stoi na lewym. I aż szkoda, że teraz tutaj jest mały ruch. Ale spójrzcie, tutaj mamy dwa pasy do wjazdu na rondo i te pasy nie są w żaden sposób oznaczone. Nie ma tak, że na przykład lewy pas jest tylko do jazdy na wprost i wtedy tutaj byłoby jakieś przecięcie, linie, wszystko byłoby wiadome. Nie. Przejedziemy sobie to rondo dookoła i zobaczycie, że po prostu mamy najnormalniej w świecie dwa pasy, które przez cały czas sobie idą tak samo. No i jak po takim rondzie jeździć? No bardzo prosto. Z prawego pasa, czyli tak jak ja wjeżdżałem, jestem na tym prawym pasie. No i w tym momencie jestem na rondzie, więc ja mam pierwszeństwo i wszyscy muszą mi tego pierwszeństwa ustąpić. Jeżeli będę zjeżdżał z ronda, na przykład tu, to wrzucamy prawy kierunkowskaz przy zjeździe i możemy sobie z tego ronda zjechać. A teraz wjadę na to rondo i pokażę Wam, jak jechać po lewym pasie. Teraz wjeżdżamy na to rondo z takiej odnogi, która akurat w tym przypadku ma tylko jeden pas do wjazdu. Więc mogę sobie zająć albo prawy, albo lewy pas, ale pamiętajmy, że musimy wszystkim ustąpić pierwszeństwa, którzy jadą na rondzie, nie tylko tym, którzy jadą na tym lewym pasie. Więc ja sobie pojadę na lewy pas, o cyk. No i teraz mogę sobie jechać lewym pasem. Czyli na przykład, kiedy jest właśnie duży ruch i ja sobie mogę wyprzedzać pojazdy na prawym pasie. I jak teraz zjechać z tego ronda? No po pierwsze, jak na normalnej dwupasmowej drodze, muszę ustąpić pierwszeństwa tym, którzy są na pasie ruchu, na który chcę zjechać. Chcę zjechać z ronda, więc no chcę zjechać z tego prawego pasa ruchu.
Dobra, będziemy zjechać tu, więc zjeżdżać tu, więc zrobimy sobie jeszcze jedno kółeczko. No i pierwsza sytuacja to jest taka, że teraz muszę zająć ten prawy pas ruchu. Więc gdzieś tam przed moim zjazdem, tak jak tu, wrzucam sobie prawy kierunkowskaz, patrzę, czy nic nie jedzie, zjeżdżam na ten pas ruchu, wyłączam go, żeby nikt nie myślał, że tu skręcam. I teraz przed zjazdem znowuż prawy kierunkowskaz i sobie mogę zjechać. Oczywiście może też być taka sytuacja, że będąc na tym prawym pasie ruchu, z jakiegoś powodu, na przykład, nie wiem, ogarnę się, że o, jednak jest duży korek, a tym lewym pasem to tutaj mogę czmychnąć, no to jest to właściwie jedyna sytuacja, kiedy na rondzie mogę wrzucić lewy kierunkowskaz i zmienić pas ruchu z prawego na lewy. Poza tym, tak jak Wam mówiłem, na rondzie nie wrzucamy lewego kierunkowskazu, tylko prawy przy zjeździe. O rondach to tyle. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Dobra, koniec mojego gadania, o rondach już wszystko wiecie, także widzimy się w komentarzach. Hej!